Nazywam się Kamila Borowska, jestem fizjoterapeutką uroginekologiczną. Pracuję w C K R Filia Wrocław. I chciałabym przybliżyć temat fizjoterapii uroginekologicznej, między innymi to, czym ona dokładnie się zajmuje i w jakich schorzeniach możemy udać się do takiego terapeuty. Fizjoterapeut-, fizjoterapia uroginekologiczna jest fizjoterapią specjalistyczną, k-, która zajmuje się diagnozowaniem, terapią i profilaktyką schorzeń dna miednicy. Najczęstszymi schorzeniami są bolesne miesiączki, są to dysfunkcje seksualne, jest to endometrioza, pacjentki, które przygotowują się do porodu oraz są zaraz po porodzie, czy naturalnym, czy po cesarskim cięciu, też mogą odwiedzić fizjoterapeutę uroginekologicznego. Bardzo dobrym uzupełnieniem takiej terapii jest też terapia z wykorzystaniem urządzenia dostarczonego przez firmę Indiba S A. Daje ona bardzo dobre rezultaty terapeutyczne i jest bardzo dobrym i skutecznym uzupełnieniem takiej terapii.